Druga chyba ważna funkcja, aczkolwiek pomija, najważniejsza wydaje mi się, jeżeli chodzi o programowanie pilotów, to jednak będzie ten szybki, do, szybkie dopisywanie, czyli bezpośrednio przez przyciski. Przytrzymując przycisk, wybierając odpowiednią funkcję, naciskając właściwy przycisk pilota, będziemy mieli dopisanego pilota. Ale jeżeli ktoś chce robić to przez funkcję, no spokojnie można oczywiście wybrać funkcję programowanie pilotów. Tutaj również wybieramy sobie, dla jakiej funkcji chcemy dany przycisk dopisać, ponieważ dopisujemy przyciski, czyli wybieramy sobie, jestem stop, mamy otwieranie, przycisk może pełnić funkcję otwierającą, zamykania, S B S to jest ten krok po kroku, furtka, stop. Takie funkcje można przypisać przyciskowi. Jeżeli wezmę przycisk pilota, będę chciał sobie na przykład dopisać funkcję krok po kroku, naciskam OK i w tym czasie przycisk, który dopiszę pilota, będzie dopisany do funkcji krok po kroku. Tak wychodzę albo dopisuję kolejnego. Mogę pilota usunąć. Usuwanie pilota robimy przez wybranie go z pozycji menu z tych trzydziestu pięciu. Ja mam tylko jednego w tej chwili pilota, więc tylko on się świeci. pięć razy OK i mamy pilota usuniętego. Jeżeli idzie o zmianę ustawień przycisków pilota, usuwamy pilota i dopisujemy od nowa te, te przyciski, które chcemy. Nie ma możliwości edycji pilotów, ma być prosto, menu jest uproszczone. Wy, wyrzucamy całego pilota przez funkcję usuń pilota i dopisujemy od nowa te przyciski, które chcemy. Jeżeli oczywiście coś chcemy zmienić albo zrobiliśmy nie w ten sposób, jak, jak planowaliśmy, to usuwamy pilota i dopisujemy jeszcze raz. Z funkcji dalej będzie jeszcze, zerknę sobie, usuwanie pilota. Pamięć pilotów to jest P F, w tej chwili będzie pusto. On pokazuje, <clears throat> pamięć pilotów pokazuje liczbę pilotów, która nam jeszcze została w pamięci. Nie pokazuje liczby pilotów dopisanych, tylko liczbę wolnych pozycji w pamięci. Ile pilotów możemy sobie dopisać. Maksymalnie trzydzieści pięć. Jeżeli tu będą jakieś piloty i ona będzie pokazywać na przykład dwadzieścia cztery, a chcemy usunąć piloty z pamięci wszystkie, naduszamy pięć razy OK i nam pojawi się za chwilę znowu pozycja trzydzieści pięć pilotów. Ja to może zrobię od razu. Cofnę się do programowania. Wyżej. Dopiszemy sobie pilota. Raz wystarczy oczywiście, tak przyzwyczajenia. Jeżeli ja sobie teraz wejdę w liczbę pilotów, mam trzydzieści cztery, zostały mi, bo jednego dopisałem, ale jeżeli chcę go usunąć, to wszystkie piloty to po prostu pięć razy naduszam OK. Piloty, piloty zostały wykasowane, mamy znów trzydzieści pięć pilotów dostępnych w pamięci. Można usuwać pojedynczo, a można przez funkcję P F sprawdzić, ile zostało w pamięci, albo usunąć całą pamięć, wyczyścić, jeżeli idzie o piloty.